Siema, siema. Zrobiłem tamten poziom poprzedni i teraz nagrywam kolejny, bo nie wiem, ile to będzie trwało, ale wiem, że to będzie trwało ileś. Mm, dlatego będę ginął trochę. No oczywiście schodki są moim atutem. Dobra, nie wiem, jak tyle to przeżyłem. Schodki są moim atutem, jak mówiłem. Ja je przejdę. Przeszedłem schodki, ale nie przeszedłem te sto osiemdziesiąt. Co Hein mówił, że jest taka sto osiemdziesiąt głupia, która jest głupia, jak Hein. I jest serio głupia. Mówię wam to jako profesjonalista w parkurze.
Ilu ja powiedziałem, że jest głupie.
No jest głupia, widzicie, Hein potwierdza.
Jest łatwiejsze od tych schodków.
Nieprawda.
Wystarczy po prostu odpowiednio walnąć klawisze.
Kurde, aż musiałem nos wysmarkać ze strachu. Pa, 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 ja, pa, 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 ta, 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 ta. Czekajcie, Giornotheme.
Oby ci za prawa autorskie nie zdjęli filmu.
Nie zjedzą mi filmu za prawa autorskie, spokojnie. To jest chyba to. Golden Wind. Giornostheme. I Evento Doro Mindheme. Tak. Ej, to jest jakieś głupie przerobione.
Dobra, to po prostu graj i przechodź parkour.
Czekaj, chcę to włączyć.
Bo to będzie za długo zajmuje. Wydaje mi się, że po prostu tak chcesz po prostu mieć za dużo kontentu.
Dobra, włączę to. <laughs> Nie kaszlej, kiedy jest Giorno Teme. I, Giorno Giovanna, have a dream.
Kurde. Kurde, ale tego jest hard. Nie powinni mi chyba zjeść, ponieważ włączyłem jakiś remix. I message day. Kurde. Jeszcze jest mój dźwięk w tle, moja głowa. Głos znaczy się. <laughs> Ale remix super, podoba mi się. Że mi się nie włączyła jakaś muzyka inna. Mm. Życie jest super, chyba nie. Czemu się nie odzywasz?
Bo oglądam YouTube'a.
Kurde no.
Słuchałem twojej, twoje klawiatury.
Jojo.
Słuchałem ciebie i włączam sobie jakieś dziwne piosenki.
Okej, super. Super jest ten remix, podoba mi się. Szkoda, że go nie słychać, czekaj. O, teraz będzie good. Nie wiedziałem, że będę kiedyś słuchał Giorno Tema, żeby do gry w Minecraft. Kurde, prawie wyszło! To trzeba się idealnie wybić, mi to się nie podoba. No nie, ja się nie mogę, nie, ja nie mogę zrobić tej podwójnej, ja nie mogę zrobić tego Neo. Neo. dwa plus jeden. Nie, od początku jest lepszy. A to? No to jest chyba na, to jest chyba nawet oryginał. Bo to nie jest oryginał, ale mam to gdzieś. Jest! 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 Jest, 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 jest. Nie! Zrobiłem to, a za chwilę spadłem. Dobra, już ogarnąłem, jak to zrobić. Co? Przeskoczyłem! Ej, zobacz, jak zobaczysz, jak mi się, jak moje umiejętności nagle podszkryły, to się zdziwisz. Zesrasz się.
A gdzie? W jakim miejscu jesteś?
No ja już udało mi się zrobić tą podwójną sto, z, to podwójne Nio, znaczy <laughs> pojedyncze Nio, przepraszam.
To o, masz kolejne.
No zauważyłem.
Ale ono jest proste, bo możesz po prostu wybić z góry.
E nie, to można przecież łatwo ominąć, chyba że tam postawić barierę wyżej.
Gdzie?
Nad tym obsydianem, co jestem.
Oczywiście, że wstawiłem.
Kurde, właśnie zastanawiałem, dlaczego... Zastan- zastanawiałem się właśnie...
Ta bariera jest ważna dla takiego pewnego aspektu i potem go zobaczysz. Jeżeli go ręcznie zobaczysz, to ci potem go opowiem, ale to
A, to dlatego mówisz mi o jakimś błędzie.
ja. To błędu się na pewno nie spodziewasz.
<laughs> Źle oddycham. Kurde. Aha, nie skoczyłem. Essa, byczku. <laughs> Dobra, to wiesz, ile trwa już ten film? Trwa już siedem minut. Od początku lecimy znowu Johna Dema i później włączę coś innego. Za co nie dostanę? O, Alan Walker, właśnie. Czekaj, no copyright sounds, tak? No copyright sounds. O, jest. Wiedziałem, że na Spotify jest album No Copyright Sounds. <laughs> Włączyłem No Copyright Sounds album. O nie, reklama! Wyłączaj!
Dobra, graj w parkura, nie?
No już włączyłem Spotify'a. Czemu teraz nie mogę nagle zrobić po trzy plus jeden? Ja pierdzielę. A o co chodzi z tym Emeraldem?
Którym? No i musisz sobie użyć go i polecieć na kolejny poziom.
No tym... To się nie dolecę.
To na pewno dolecisz. Jeżeli odpowiednio się wybijesz, po prostu będziesz leciał na sprincie, to oczywiście, że dolecisz. Ale z nawiązką.
Ci okazuje, że mnie prankujesz, bo ja już cię znam.
Stanąć na nim, po prostu lecisz w tamtą stronę.
Ciocio. No, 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 to dla ciebie to jest takie...
No jest to na środku na spokojnie doleci, na trzy kratki jeszcze.
O wow. A coś mi nie pasuje, coś mi nie pasuje w tym wężu, wiesz? To się wydaje za proste. Nie mogę wyskoczyć nagle do tego obsydianu przy tych schodach. Pepega. O.
Dobra, jeden schodek. Drugiego już nie zrobię, bo znowu nie chce mi wyjść. Sorry za przestępstwo.
Przeszedłeś już? Czy nie?
Nie. Mówię ci, że nie chce mi wyjść schodek jeden.
To jak ten emerald tobie nie wyszedł?
Mówię ci, pytam, pytam się po prostu, co to za emerald, bo go widzę.
A, myślałem, że już tam doszedłeś.
Nie. Już takim madmanem nie jestem. Wiesz, a wiesz, jaki byłem madmanem za pierwszym razem, jak robiłem te schody?
Co?
Wiesz, jaki byłem madmanem za, za pierwszym razem, jak te schody przechodziłem?
Jak?
Nie używałem sprinta i zrobiłem jeden schodek. Miałem idealny momentum wtedy. A teraz mam problem, <laughs> bo się spieszę.
Gdzie masz trzy plus jeden? A. I leć, i leć do następnego stage'a. I teraz tak. Powiedzieć tobie, co minąłeś? Masz checkpointa?
No mam checkpointa.
Za to były dwie znajdźki.
O, znalazłem Eye of Ender.
Gdzie?
E, nad obsydianem jednym.
Okej, to masz jedną znajdźkę, ale jedną pominąłeś, więc sto procent mapy już nie masz.
E, tam widziałem chyba jedną po drodze gdzieś.
No, ale już tutaj nie wrócisz, to jest tak zrobiłem, że masz.
A tu mam ją zebrać?
No, mia- mogłeś ją zebrać.
A pal gumę. <laughs> Właśnie tak, tak myślałem, że mi to nie pasuje.
Dobra, kontynuuj dalej.
Dobra, to nie będę włączony. Albo w sumie wyłączę. Więcej odcinków. Dobra, to było super. Dzięki za oglądanie, guys. Miłej, miłego życia wam życzę. Yy, za chwilę będzie trzeci odcinek.